Dobry wieczór. Wtorek jesteśmy.
Dobry wieczór.
<laughs>
Dzisiaj z zapowiedzianą wizytą u Was, tak.
Dzisiaj zapowiedziana wizyta, co ostatnio jest rzadkością, chyba że jest.
<laughs> To się zdarza raz w tygodniu, we wtorek. W magiczny wtorek. Dzisiaj zapowiedziany temat. Temat o nowym roku. I będziemy dzisiaj dyskutowały, czy ten nowy rok, który nadchodzi, to rzeczywiście jest nowy początek. Czy można to tak rozumieć, a może trochę inaczej? Co to oznacza dla nas, że wchodzimy w nowy rok? Mm.
No tak, nam się kojarzy z tym, że kończymy stare, zaczynamy nowe.
Mhm.
Czyli też kończymy to, co nam się nie udało, z nadzieją wchodzimy w nowe, że będzie lepiej, inaczej i wspanialej. Trochę tak, jakbyśmy przekreślały to, co było.
Mhm.
A czy aby na pewno y, takie podejście jest słuszne?
Mhm.
Czy...
Ja myślę, że mhm.
O, mów, mów.
No właśnie myślę sobie, że, że wielokrotnie w życiu tak sobie myślimy z końcem roku, robiąc plany na nowy rok, że tak, że, że to wszystko, czego nie udało mi się zrealizować w tym roku, to ja zrealizuję w drugim, że tak jakby ta linia przejścia, ten jeden dzień, a dokładnie jedna noc, jest czymś magicznym, co mi spowoduje, że, ja be, że się od początku coś zacznie. Tylko właśnie, czy to oby na pewno nam o to chodzi, żeby zaczynać od początku? Czy nowy rok to naprawdę jest coś takiego, że nam się resetuje wszystko to, co było i, i możemy w ogóle zacząć od początku? Czy w ogóle coś takiego jest możliwe?
No, tutaj to też jest tak, że można snuć różne rozważania, łącznie z tymi, dlaczego to jest rok, a nie i dlaczego postrzegamy rok jako dwanaście miesięcy, dlaczego nam jest łatwiej z tym, kto to wymyślił i po co.
Mhm.
Ale to mówię, to snuć rozważań można wiele. Czy dla nas jest to bardzo istotne, że jest od pierwszego do trzydziestego, od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia i każdy ten kawałek ma być inny i każdy ten kawałek ma być z efektem wow, tylko że co z tym, co zrobiliśmy w tym roku, co z tym, co zrobiliśmy w poprzednich latach, czy to wszystko jest spisane na straty, czy to wszystko nie ma znaczenia?
Tak. Mm.
Biorąc pod uwagę to, że składamy się z doświadczeń, to czy my chcemy z nich tak naprawdę rezygnować?
Mhm. Tak, właśnie, dokładnie tak. To jest coś takiego, że przecież to, kim jesteśmy dzisiaj, wynika z tego, co się wydarzyło nie tylko przez ten rok, który mija, ale przez wszystkie poprzednie. To jest skumulowana pewna jakość, ilość doświadczeń, przeżyć, pewnych wspomnień, których przecież nie chcemy tracić. Nie chcemy też tracić doświadczenia, bo jakby to było, gdybyśmy co roku mieli zaczynać swoje życie od początku.
Zapisywać je jak białą kartkę, to oznaczałoby się, że się nie uczymy. Czy tego na pewno chcemy, czy też chcemy przenieść pewne rzeczy w nowy rok i w ogóle, czy to, czy to w ogóle chodzi o ten nowy rok? O, Agatka się pojawiła. Witaj, Agatko, z nami. <laughs>
No to trochę tak jakby to y, dzień świstaka, tak? Cały czas na nowo.
Tak, tak.
Cały czas na nowo.
No właśnie.
Tak? I teraz co zrobić, żeby to zmienić, żeby to już skończyć?
Mhm.
Czy to na pewno o to chodzi, tak? Bo przecież każdy rok jest tak naprawdę inny. I właśnie to, o czym mówisz też, czy to, co zasiewamy, to, co zaczynamy tworzyć, to też z czym wzrastamy, ma się skończyć tylko dlatego, że kończy się jeden rok i wchodzi drugi rok, że to jest jakaś magiczna, nie wiem, brama i tam wchodzimy jako nowi my, aby na pewno tak jest, przecież my idziemy jako my, czyli mamy ten cały bagaż doświadczeń, mamy wszystko to, jacy jesteśmy, co robiliśmy, co nam się udało zrobić, a co może się też nie udało zrobić, ale to też jest doświadczenie, tak?
Mhm. Tak.
Bo nie zawsze jest tak, że wszystko to, co chcemy, na sto procent się staje, a czasami my nawet nie zauważamy, że staje się to na przykład nie w danym roku, ale dwa lata później. I my wtedy już nawet nie patrzymy na to, że to jest coś, co zaczęliśmy trzy lata wstecz, bo plan był taki, że w ciągu jednego roku ma się to stać, tak?
Mhm.
To trochę tak, jak widziałam takie memy, list, checklisty, które się odznacza i jedna była taka, że zamierzenie na nowy rok schudnę dziesięć kilo.
Mhm.
To zero zamazywał, że schudnęłam jeden kilo odznaczone, tak?
<laughs>
Więc czasami to właśnie tak wygląda, że te dziesięć kilo może być po tych trzech latach albo wcale. Czy to jest wtedy powód do tego, żeby uznawać, nie wiem, jakąkolwiek porażkę, czy to, że się nie udało?
Mm.
Może to jest, może to jest właśnie to, żeby mobilizacja do tego, żeby zastanowić się, czy na pewno nam o to chodzi.
Tak. Mhm. Tak, właśnie, dokładnie tak robimy to. Robimy, plany robimy zazwyczaj roczne. I później pod koniec roku robimy sobie takie sprawdzenie, czy nam się udało, czy nie. I w związku z tym, czy ten rok, czyli jakieś trzysta sześćdziesiąt pięć dni, wyrwane z kontekstu, można by powiedzieć, są sukcesem bądź porażką.
Mhm.
I mamy takie przeświadczenie, okej, tu się nie udało, zaczynam od nowa w kolejnym roku, stawiam kolejne cele. Jak to mi się nie uda, znowu po tych trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach wymyślonych, to znowu jest to samo i mam uczucie albo sukcesu, albo porażki na koniec roku.
Mhm.
Ale to, co jeszcze robimy często pod koniec roku albo w ogóle z wieloma rzeczami, to jest to, że jeżeli ten koniec roku się zbliża i nam się coś nie udało, na przykład teraz, mamy taki już czas końca, końca roku, być może nie wszystkie nasze plany wyszły i już też jesteśmy w takim poczuciu, że już w sumie tak naprawdę to nie warto. No co ja już mam robić?
Mhm.
Zostało Kilka dni, kilka dni do końca roku, tak?
Tak. Półtorej tygodnia.
Czyli, czyli jeżeli ja już nie, to nie zrealizowałam tego wszystkiego, co sobie zaplanowałam, to znaczy, że to już, już poszło na straty, już tego nie ma, już nie mam co o tym myśleć, to już sobie tylko teraz będę świętować, jeść, siedzieć przy stole, ja już zapomnę o tym, bo przecież za chwilę jest nowy rok i znowu będę mogła usiąść i wytyczyć sobie nowe cele.
Mhm.
Ale czy to ma sens? Czy sens ma w ogóle przyjmowanie przez nas czegoś takiego, że trzysta sześćdziesiąt pięć dni ma wyznaczać nam to, czy, czy nasze życie jest w tym czasie sukcesem, czy porażką?
No właśnie, czy na przykład nie możemy, y, zmienić, w ciągu, y, na, zrobić czegoś, wdrożyć czegoś w dwusetnym dniu roku, albo w dwudziestym dniu roku, albo w trzydziestym, w jakimkolwiek, a niekoniecznie w pierwszym dniu roku. Czy to w ogóle coś zmienia?
Mhm.
Bo jeżeli my pozwolimy sobie na taki rodzaj elastyczności, to co się zaczyna dziać też? Nie mamy, e, narzędzia, które nazywa się wymówka. Bo teraz, <laughs> teraz ja czekam do nowego roku.
<laughs> No. Tak.
Czyli ja dziś, już teraz nic nie mogę zrobić, jeśli nawet chcę.
Mhm. Tak, już koniec. Mhm.
Nie, już koniec roku, nie warto, nie ma, nie ma potrzeby.
Tak.
Ja zacznę od pierwszego stycznia. Już, y, trochę żartem, którego roku się zapytam, tak?
Mhm.
Y, ale, y, czy to jest jedyny wyznacznik? Czemu nie można tego zacząć dzisiaj, jutro? Czemu nie można było zacząć wczoraj? Czy wizja tego, jak chcesz spędzić, jak chcesz przeżyć na kolejny rok, nie możesz tego stworzyć dzisiaj? To musi się zadziać pierwszego stycznia?
Mhm.
A może dzisiaj?
Ale wiesz co? Mhm. Do, przepraszam, że ci przerwałam. W ogóle dla, dla mnie uwalniająca jest też perspektywa, żebyśmy w ogóle nie patrzyli w, w kategoriach roku. Dlatego, że jakby nie patrzeć, rok jest czymś, co wymyślili ludzie.
Mhm.
Czas jest czymś, co wymyślili ludzie. Mijające godziny, tygodnie, miesiące czy lata. To nie jest coś, co wymyślił nam wszechświat, że jak człowiek się pojawił na ziemi, to to po prostu już było. Tak już się wszystko liczyło w tygodniach, miesiącach i latach. Nie, to wymyślili sobie ludzie. W związku z tym równie dobrze, bo przecież mogliby ogłosić za rok albo za dwa, że jeden rok to już nie jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni, albo na przykład, ale na przykład dwa tysiące dni. I co wtedy?
Mhm.
Czy wtedy również mamy wyznaczniki robić sobie na, na takie okresy? Jaki ma to w, to w takim razie sens? Czy nie jest dla nas bardziej budujące, jeżeli w ogóle mamy sobie wyznaczać w życiu cele jakieś, czy, czy marzenia realizować, po prostu tworzyć je na życie.
Na życie. One, chcemy, żeby one się spełniły w naszym życiu. Kiedy? W dogodnym czasie. Ale to, co jest naszym zadaniem, to robić wszystko, żeby one się spełniły. Nie poddawać się choćby tej wymyślonej przez nas presji czasu, czy presji roku, czy cel, celów, co mnie zawsze bardzo mm, e, e, od tych celi oddalało, czyli wyznaczanie czegoś w konkretnym właśnie czasie, że, ma, że tworzenie takich e, poszczególnych kroków, które mają mnie do, gdzieś tam zaprowadzić.
Mhm.
Kiedy zaczynałam w ten sposób robić, to wszystko mi się rozjeżdżało. Natomiast moje największe marzenia w życiu, największe cele, ja dopiero sobie to uświadomiłam też zupełnie niedawno, e, oczywiście w lesie, ale to wszyscy wiedzą, że ja w lesie chodzę i tam, tam przemyślenia swoje mam, że jak sobie popatrzyłam na swoje życie wstecz, w jaki sposób mi się udało zrobić tak naprawdę wszystko, o czym zamarzyłam, to było to dlatego, że moje, moje poziom, wprost to powiem, determinacji, że ja to chcę, że ja tego tak bardzo pragnę, że żadne przeszkody mnie nie interesują. I naprawdę ludzi, którzy mnie odsuwali od różnych planów moich, było mnóstwo. A wręcz nawet było tak, że niewiele osób mnie wspierało w tym, co ja chciałam robić.
Hmm.
Wiele było przeszkód po drodze, ale to w ogóle nie miało dla mnie znaczenia. Dla mnie, ja widziałam tylko to, że ja tam będę. I nie miało również znaczenia kiedy. Ja wiedziałam, że po prostu tam będę. I, i nic, nie, żadne słowo, które mnie zniechęcało, nie miało dla mnie żadnego znaczenia. Czyli ta moja wiara i determinacja, że to jest miejsce, w którym ja się chcę znaleźć, absolutnie mnie tam prowadziło. Ja, ja żyjąc tak, naprawdę tego w ogóle nie widziałam. <laughs> To też było bardzo ciekawe dla mnie.
No tak. Bo to się widzi tak naprawdę, jak już się już dokona, tak? To wtedy jest takie, o kurde, no faktycznie, stało się.
Tak. Mhm.
I to jest takie zaskoczenie, bo, bo często jest to proces taki zupełnie, wydawałoby się, naturalny, bez presji, mimo tego dążenia wewnętrznego, bo to jest to pragnienie, za którym się idzie, to takie wewnętrzne wow, które mówi, kurde, idę w to, tak?
Stało się, tak. Mhm. Tak. Tak.
To wtedy i tak nie, nie widzisz, nie patrzysz na to, czy to będzie jutro, czy pojutrze, czy za rok, tylko w momencie, kiedy faktycznie tego dotykasz, to stajesz, mówisz, kurde, zajebiście.
Mhm. Dokładnie. Tak.
Bo to jest takie uczucie, tak? Takie wewnętrzne, wydaje mi się, rozpromienienie, ale też duma z samego siebie, bo my też, no nie czarujmy się, rzadko z siebie jesteśmy dumni, tak po prostu na co dzień. Jest to takie jakieś, no może nieładnie być dumnym z siebie.
Mhm. <laughs> Tak, i właśnie to narzucanie sobie tej presji czasu, bo to najczęściej nam się zresztą mówi też, zauważę, bo w pracy są terminy. Ciągle wszystkie projekty wykonuje się na czas. W życiu wyznaczamy sobie cele do jakiegoś momentu, na przykład w, przy, w przeciągu roku mam podwoić swoje dochody, tak? Mam coś konkretnego zrobić, nie wiem, klientów zdobyć iluś tam w przeciągu znowu jakiegoś czasu. I teraz jeżeli tego nie wykonujemy, albo może inaczej, kiedy, to rob-, kiedy dążymy do tego, do tego celu i po drodze nam coś nie idzie, to to, co my robimy, to się poddajemy.
O.
Dlaczego? Bo, bo mamy presję czasu, bo jeżeli wyznaczamy cel jako cel życiowy, presja czasu nie ma dla nas znaczenia. Jesteśmy zdecydowanie bardziej zmotywowani. A teraz mając określony, wymyślony przez siebie odcinek czasu, w którym mamy to wykonać, na przykład ten rok, który mija, to powoduje, że jeżeli nie widzimy efektów po drodze, się zniechęcamy. I teraz co możemy robić? Rezygnować przed, na przykład, nie wiem, do końca roku chciałam podwoić swoje dochody. No zbliża się tam koniec listopada, nie zrobiłam tego. Został miesiąc. No skoro nie zrobiłam tego przez jedenaście miesięcy, no miesiąc jest, nie zrobię tego, już jest po temacie, tak?
Nie zrobię. Mhm.
Czyli co robię? Rezygnuję. Przestaję to wykonywać.
I co robię?
Tak.
Wyciągam swój czarodziejski pejczyk, o którym mówiliśmy. <laughs>
Ja niedobra, nie umiem, nie dam rady, tak?
No, znowu mi nie wyszło, tak.
Dokładnie tak.
Mhm.
Znowu mi nie wyszło, tak? I do czego to prowadzi? Tymczasem każde nasze działanie, które wykonujemy, które ma zmierzać do naszego marzenia, ono zawsze ma efekt. Ono ma zawsze efekt, tylko że my jako ludzie nie wiemy, kiedy on będzie. I to sami sobie to narzucamy. Wszechświat wie, kiedy ma to się zdarzyć. Zdarzy się w odpowiednim momencie. Ważne jest, żeby się nie poddawać. Przy czym tu też nie chodzi o to, żeby narzucić na siebie taką presję, że ja muszę działać, że to musi być wysiłkowe, że to ma być jakaś tam ciężka praca. To chodzi o konsekwentne dążenie do celu bez wykorzystywania siebie, bo też ta presja, no presja na kobiecie jest męską, męs-, męską taką energią, ona nas też wykańcza, ona nam odbiera te siły. Natomiast zmotywowanie i konsekwencja, że ja wiem, czego ja w życiu pragnę i ja, ja będę powoli, nawet powoli do tego dążyć. Jeżeli y, chwilę, chwilę muszę odpocząć, okej, ale ja dalej idę w tym kierunku, ja dalej tam podążam, ja robię, jeszcze nie widzę efektu. Tutaj bardzo ważna jest ten, ta wiara, że ja tam chcę być. I, i utrzymywanie ciągle tej energii, że tak idę, że nie rezygnuję, bo chyba to najtrudniejsze jest, że jak nie widzimy efektów, to rezygnujemy często.
No dlatego też istotnym jest to, to już mówiliśmy we wcześniejszych live'ach, tak? Zrobić taką małą diagnozę siebie, czyli czego tak naprawdę chcemy, tak?
Mhm.
Co jest takie faktycznie nasze i w tym momencie, jeżeli to już jest jasne i klarowne, yy, zastanowić się, jak możesz to zrobić, tak? To jest piękne pytanie, co możesz zrobić dzisiaj, żeby to się zrealizowało? Nie jutro, już teraz, w tej sekundzie.
Mhm.
I na pewno Znajdziesz odpowiedź jakąś na to pytanie. Na pewno każda z Was znajdzie i znajdzie takie coś, co będzie mogła dzisiaj zrobić, żeby być o krok bliżej do tej własnej realizacji swojego własnego zamierzenia.
Hmm. Bo to jest trochę tak, jakbyśmy zasiewali ziarno. Nowe ziarno, czyli nasze nowe marzenie. I my, jeżeli my nie widzimy, że ta roślinka wychodzi z, z, spod ziemi, no to my za-, widzimy coś takiego, że nie ma efektów, tak? I co zaczynamy robić? No my po prostu przestajemy pielęgnować ją, bo nie widzimy tego, co się dzieje pod spodem, ale pod spodem zawsze się dzieje, tak?
No.
I teraz co my robimy? Nie podno-, nie podlewamy tej roślinki, nie dbamy o nią, ona po prostu umiera. A nasze marzenia to jest trochę tak jak ta roślinka. Oczywiście każdy ma inny czas na wszystko, dla każdego jest to inny okres. Każdy potrzebuje, jeden potrzebuje na zrealizowanie nawet tego samego, na przykład kilka miesięcy, inna osoba będzie potrzebowała kilka lat. To też chodzi o to, żeby się nie porównywać, że skoro jednemu się udało w tak krótkim czasie, to mi też tak ma się udać. Nie, każdy z nas jest inny i dla każdego ten czas będzie inny. To chodzi tylko o podtrzymanie tego, tej wizji tak naprawdę cały czas i tego uczucia, o czym często mówimy, bo to uczucie, czyli te nasze emocje nas prowadzą do tego marzenia. One, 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 one są tym motorem, tym paliwem, które nas tam pcha, a jednocześnie, no jakby biorąc pod uwagę prawo przyciągania, no to, to jest też to, co przyciąga to, co ma się nam w życiu zdarzyć. Czyli jeżeli my jesteśmy już, już w tym miejscu, w swojej głowie, w swoich marzeniach, w swoich uczuciach, to, to mamy tę szansę, znaczy zdecydowanie większą się zrealizować i znacznie szybciej, tak?
I oczywiście będziemy o tym też zdecydowanie szerzej i bardziej też ćwiczeniowo mówić na warsztacie, który będzie trzydziestego, także jeżeli macie ochotę dołączyć do nas, to zapraszamy cały czas.
Hmm. Co jeszcze bym tutaj chciała powiedzieć, to jest jeszcze taka jedna rzecz, że my jako kobiety mm, mamy wiele, mm, jakby to powiedzieć, wiele swoich stron.
<laughs>
<laughs> My nie jesteśmy jednorodne, my jesteśmy bardzo kolorowe, my jesteśmy, my mamy, też jak każdy człowiek też, mamy wiele swoich cząstek zupełnie różnych. I tutaj często też mówimy o tej kobiecej i męskiej energii, ale to wszystko jest w nas, w każdym człowieku. I chodzi o to, żeby z tego korzystać w taki zrównoważony, zrównoważony sposób. Bo przecież jeżeli pomyślimy sobie o tym, co my tutaj z Moniką robimy, to jest to, to połączenie też kilku rzeczy, o których też chcemy mówić na warsztacie. Pierwsza rzecz jest to taka energia, energia czysto zarządzająca, czyli słuchajcie, jest wcześniej post, który trzeba zrobić, który trzeba wymyśleć, nadać jemu tytuł, wrzucić o określonej godzinie, takie typowo zarządzające rzeczy, stawić się tutaj, przygotować i jesteśmy, tak?
Praca.
Okej, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, która, która tutaj też jest, to jest po prostu biznes, bo my tutaj jesteśmy dla swojej przyjemności, a to też jest nasza firma, tak? Jest to jakaś marka, którą tworzymy, więc mamy też takie, e, taka energia tutaj też wchodzi. Ale wchodzi też trzecia, czysto kobieca, czyli że my tutaj siadając z wami dajemy siebie, my tu się rozgaszczamy, my często nie jesteśmy przygotowane co do tego, co konkretnie wam powiemy, tylko mówimy często rzeczy, które płyną nam z serca, które przychodzą nam do głowy, które po prostu czujemy, tak? Więc jest to takie połączenie wszystkiego i dzięki temu można powiedzieć, że ten nasz pojazd porusza się do przodu każdego dnia. I robimy to wiele czynności każdego dnia.
Bo też... Mhm.
I to nie jest też tak, że jak będąc w kobiecej energii, ja nic nie zaplanuję, ja będę szła tylko na żywioł, niech mnie poniesie.
Mhm.
Nie, to, to, to tak naprawdę nawigowanie nas na sukces w życiu, na to, czego chcemy, to jest połączenie właśnie tych trzech elementów. I to jest to, co chcemy wam pokazać, jak to robić, na czym to wszystko polega, właśnie na tym spotkaniu, żeby, żeby jakby wyposażyć ten nasz pojazd we wszystko, co jest potrzebne, żeby poruszyć się do przodu ku naszym marzeniom.
Tak, a jednocześnie zapraszamy Was do siebie przecież, tak? Bo jak wiecie, ja najczęściej nadaję ze swojego domu, Ula ze swojego, więc też jesteście gośćmi u nas, tak po prostu.
Mhm.
I to też jest z tego kobiecego kawałka, bo wiemy, że to kobiety tworzą najwięcej to, to ognisko domowe i te przestrzenie domowe.
Tak.
I my mamy nadzieję, że te przestrzenie, które razem z Ulą tworzymy dla Was, w nich możecie czuć się też tak trochę jak w domu, czyli wygodnie, miło, bezpiecznie, ale jednocześnie zainspirowane, z taką nutką ciekawości, z takim efektem wow, z takim czymś, co prowadzi Was do zupełnie nowego, co być może do tej pory było zupełnie dla Was nieoczywiste.
Tak. Mm.
A tych nieoczywistości będzie więcej, to ja mogę obiecać.
Do... Tak, Monika mi stawia, wiecie, zadania. To nie jest też tak, że ja, jakby ja absolutnie cały czas czuję się w takiej roli ucznia i to jest absolutnie cudowna rola, dlatego że były takie okresy, że codziennie przychodziły niesamowite rzeczy do mojego życia i, i to wywracało moje życie dosłownie do góry nogami. Monika dodatkowo też takie zadania domowe daje, <laughs> muszę wam powiedzieć, <laughs> więc, więc to jest fantastyczne absolutnie, bo my się też rozwijamy, szczerze powiedziawszy, cały czas z wami, też z tą umiejętnością bycia w online, która też nie jest oczywista, przecież nie, nie rodzimy się z tym, tak? Jednak jeżeli zapraszamy Was serdecznie na warsztat, a te osoby, które być może nie będą miały na to jeszcze ochoty, gotowości, żeby, żeby żeby z nami się spotkać na tym spotkaniu trzydziestego grudnia, to zachęcamy bardzo do tego, żeby zobaczyć, co chcecie, napisać sobie nawet na kartce, bo to bardzo ważne, kiedy to wyrażamy nie tylko w słowach, ale jeszcze na piśmie.
A jak oglądacie, to może napiszcie też u nas, tak? Na komentarzu.
I napiszcie u nas, co chciałybyście zabrać ze sobą do nowego roku, co chcecie kontynuować, jakie przeżycia, konkretne sytuacje, poznanych ludzi, to czego się nauczyłyście, co fantastycznego przeżyłyście, co chcecie, czym chcecie wzbogacić też kolejny swój rok, który za chwilę się zaczyna, i nie przestawajcie działać. Nie z presji, nie z takiej, nie z wysiłku, nie z, nie z tego biczowania się, tylko z tego, że wiecie, że każdy dzień jest, jest okazją do tego, żeby zasiać te ziarenko i czekać, kiedy pielęgnując je, kiedy wyrośnie z tego coś fantastycznego. My to też robimy dzisiaj tutaj, bo jesteśmy i mm, jakie efekty tego będą, my nie wiemy i my również nie wiemy, kiedy one nastąpią, co nie zmienia faktu, że stawiamy się tutaj po prostu. Tak jak mówisz, łącząc te wszystkie elementy działania, czucia, prowadzenia firmy i zobaczymy, co będzie. Kiedy? Nie wiemy. <laughs>
Także zachęcamy Was do tego, żebyście spojrzały na ten rok, który mija, tak się, tak, jako na zasób, na to, co tutaj zostało właśnie zasiane w tym roku.
Mm.
Żebyście nie przekreślały tego i nie mówiły, że o, nic z tego już nie było, to i nie będzie i od nowego roku na nowo, tylko żebyście miały już bazę, bo naprawdę jestem przekonana, że w tym roku znajdziecie wiele, w tym roku, który mija, znajdziecie wiele momentów, które pięknie będą potrafiły zasilić Wam Wasz kolejny rok i Wasze życie, co za tym idzie, tak? Więc może warto spojrzeć na to właśnie w taki sposób, że stary rok zasili nowy, że to, jeżeli coś chcesz zmienić, możesz zacząć robić już dzisiaj, nie musisz czekać na pierwszego.
Mm.
Możesz, nieważne, że są święta, to nie, jak gdyby to nie ma, to nie jest powód.
Mm.
Nieważne, że jest koniec roku, że już jest blisko, to też nie jest powód. Po prostu zastanów się, poczuj, co chcesz i co możesz zrobić dzisiaj, żeby to zacząć realizować tak naprawdę.
Mm. Zapraszamy Was na spotkanie online. Ono będzie trzydziestego grudnia w piątek o dwudziestej. Będzie trwało co najmniej dwie godziny, bo będziemy dużo mówić, ale też, jak to zawsze u nas, będą też ćwiczenia, które mają wprowadzić, zrobić po prostu tą zmianę tak naprawdę.
Żeby ten rok był rokiem cudów. Kolejny rok był rokiem cudów.
Dokładnie.
Tak.
Wszystkie informacje są na naszej stronie. Tam pierwszy post jest przyczepiony i tam będziecie mogły sobie poczytać, zapoznać się z tym, co będziemy robić w ostatnim dniu roku wspólnie. <laughs> Co stworzymy tam.
Jak zawsze zachęcamy do udostępnienia, bo naprawdę cieszymy się w ogóle, że oglądacie, bo mamy takie feedbacki, że to, co robimy, ma sens, że jest to ciekawe, że czasami się nawet fajnie bawicie przy tym, więc to też jest fajne.
Mhm.
Udostępniajcie. Chciałybyśmy, żeby ta społeczność rosła, żeby więcej kobiet mogło też z tego korzystać, więc jeśli macie kogoś, to zapraszamy.
Mm, dokładnie. Tak naprawdę nie ma innej możliwości, żebyśmy dotarły do, do innych kobiet, ale też żeby inne kobiety dotarły tutaj do nas, żebyśmy się mogły tutaj spotkać i czerpać wzajemnie od siebie. To tak naprawdę jest jedyna możliwość, więc to jest też takie zasiewanie ziarenka na kolejny rok, czyli nowi ludzie w naszej grupie, <laughs> nowi znajomi i nowe marzenia. Cóż, dziękujemy Wam za dzisiaj w takim razie.
Dobrego czasu życzymy.
Miłego wieczoru. I napiszcie sobie, co tam wspaniałego Wam się, napiszcie nam również, co wspaniałego Wam się w tym roku wydarzyło, co chciałybyście zabrać w kolejny rok. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.